I drodzy Państwo, kontynuując naszą myśl, jeżeli chodzi o Senat, to no widzimy, że tam zarejestrowało się 41 kandydatów bezpartyjnych samorządowców, co oznacza, że bezpartyjni samorządowcy obstawili bardzo mądrze dwie opcje i widzą, że mając pewne poparcie społeczne, coś z tego będzie. Bo tu mogą być różne permutacje, to znaczy mogą się dostać do Sejmu i Senatu, mogą nie dostać się do Sejmu, a do Senatu, mogą nie dostać się do Senatu, mogą dostać się do Sejmu, mogą się dostać nigdzie. Te permutacje w polityce są bardzo ważne. To jest jak nie wkłada się do koszyka wszystkich jajek, tak samo to widać dużą inteligencję. Nawet PiS nie ma we wszystkich kandydatów do Senatu, bo tam jest 98. Tamci z kolei zrobili pakt senacki, więc podzielili się tymi kandydatami. Więc widać, że bardzo mądrze, tam gdzie są najsilniejsi bezpartyjni samorządowcy weszli i to w sporej ilości. 41, kiedy my mówimy, że, ale oczywiście są jeszcze inne opcje, czyli pojedynczy kandydaci do Senatu i może się okazać po wyborach, i my tu mówimy to, co się może wydarzyć, że po wyborach w Senacie PO, PiS nie zdobędą 50% głosów. Jeżeli Państwo zagłosujecie mądrze, jeżeli ktoś idzie na wybory i wie, że kluczową sprawą to jest głosowanie na głowę. Na głowę, czyli na Senat. To jest najważniejsze głosowanie. Niech wam nie mówią, że tam oni nie mają głowy. To nie jest ważne. To jest głowa. To jest monarchia. Tu trzeba się zastanowić i nie wybierać, broń Boże, nikogo z partii. Tylko wybrać właśnie, znaczy z partii rozumianej jako twardogłowych, tylko wybrać właśnie bezpartyjny samorząd, czy PJJ, tam są trzej kandydaci, czy wybrać ewentualnie kogoś mądrego, tak? Musimy od czegoś zacząć. Prawdopodobnie to się może nie udać do Sejmu, tak? Natomiast może się udać do Senatu, że z Senatu wyrzucimy już na stałe, że nie zdobędą nawet połowy głosów PO z PiS-em. I to będzie szok. To nie będzie kompatybilne jednocześnie z tym, co się dzieje w Sejmie. Bo do tej pory było tak, że oni uważali, że poprzez tą ordynację wyborczą, fatalną oczywiście, która ma utrudnić dostęp do biernego prawa wyborczego Polaków, że wybory do Sejmu i Senatu są po prostu paralelne, są podobne. Czyli jak ktoś szedł na PiS, głosował, to robił oczywiście głupotę, bo Senat ma pokontrolować Sejm. Czyli jak głosował tu i tu na PiS, to robił podstawową głupotę, bo głosował na kontrolowanych, kontrolujących na tych samych ludzi. No myślę, że teraz Polacy pokażą swoją inteligencję i zagłosują na kogoś innego. Czyli nawet jakby ktoś głosował na bezpartyjny samorząd, to raczej nikt nie głosuje na bezpartyjny samorząd do Senatu. Ale jeżeli tu głosuje na przykład na PiS, czy na Platformę, czy na Konfederację, na kogokolwiek, to tu nie głosuje na bezpartyjny samorząd. Tak? Czyli po prostu tu musi być mądrość.
Oni złączyli te dwa wybory, bo te wybory w ogóle powinny być w innych terminach. One powinny być rozdzielone, referendum rozdzielone, Sejm powinien być rozdzielony i Senat. A my w ogóle uważamy w przyszłości, że wybory powinny być elektorskie, czyli poprzez powiaty, czyli w ogóle bezpośrednich wyborów nie powinno być, znaczy one nie są bezpośrednie, bo one są poprzez komitety wyborcze. Czyli my mówimy z powiatów, oni mówią hola, hola, ale to mają być bezpośrednie. No ale wy też nie macie bezpośrednich, bo najpierw musicie stworzyć komitet, za chwilę pan Marek to zreferuje, jak to było. I dopiero jako komitet może zgłosić kandydatów. Nie możesz osobiście zgłosić, czyli głosowanie do Sejmu i Senatu jest pośrednie, elektorskie. Bo głosujecie na kandydatów, których wystawili komitety wyborcze, partyjne, koalicyjne lub wyborcze. Nie ma tam ani jednego kandydata, który byłby wystawiony jakby z dziką kartą. Nie. Tam musi za nim stać jakiś komitet. Czyli jeżeli chodzi o Senat, to musi być 15 członków, jeżeli to jest KWW, Komitet Wyborczy Wyborców, to musi być jeszcze 1000 podpisów plus 2000 podpisów. Także Komitet Wyborczy Wyborców, jeżeli to jest partia, to już nie musi być te 1000 podpisów, ale musi być 2000 podpisów. Ale to musi zgłosić Komitet Wyborczy Wyborców. Trzeba rozumieć ten mechanizm, czyli państwo idziecie wybierać już wybranych, już zgłoszonych przez komitety wyborcze. I to są wybory ewidentnie pośrednie. I na koniec, żebyśmy nie zapomnieli, drodzy Państwo, przyjechała do Polski komisja z Unii Europejskiej, żeby już uprzedzić, czy te wybory Unia Europejska, Komisja Europejska uzna. Otóż informacja jest taka, że te wybory nie będą uznane przez Unię Europejską, przez Komisję Europejską. Nie będą uznane. Z jakiego powodu? Z takiego powodu, że legalność tych wyborów, legalność w ramach tej bolszewickich przepisów prawa, oni nie będą sprawdzać legitymizmu, ale tylko legalność, jest zakwestionowana, ponieważ ogłosi ważność tych wyborów Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, której Komisja Europejska nie uznaje tej instytucji. Tego całej izby jest nieuznana. Ona jest jako uzurpatorska, ona jest jako nielegalna. A człowiek nielegalny, nikt nie może dać więcej praw niż posiada. Więc te osoby według prawa rzymskiego nie posiadają praw autoryzacji ważności wyborów. Więc nie mogą nadać klauzuli ważności, skoro takiego prawa nie mają według Unii Europejskiej. Płacimy za to 500 000 euro dziennie i to jest dowód na to, że Unia nie uznaje tej izby. Więc te wybory będą nieuznane. Będzie znowu upieranie się, że są ważne. Prawdopodobnie opcja, która przegra, nie uzna też tych wyborów ważności. Będziemy mieć powtórkę. Trzeba uporządkować sprawę z prezydentem, który jest nielegalny, bo też go Izba Kontroli Nadzwyczajnej uznała za ważnego prezydenta, i niekonstytucyjny, ponieważ w niekonstytucyjnym terminie był obrany. Czyli ma dwa delikty Andrzej Duda. Nielegalności i niekonstytucyjności, czyli z tym trzeba zrobić porządek. Trzeba najpierw porządnie obrać prezydenta jako wicekróla i potem dopiero taki człowiek, który jest porządnie obrany, może ogłosić wybory do Sejmu i Senatu, a nie, że nielegalny, niekonstytucyjny prezydent ogłasza. Po czym trzeba zreformować tą Izbę Kontroli Nadzwyczajnej, tak żeby Unia Europejska nie miała zastrzeżeń, chyba że się wypisać z Unii Europejskiej. To są dwie opcje, tak? Albo się wypisać i to zrobić, albo należeć i zapytać się, czy wam teraz to pasuje? Tak, pasuje. No to robimy wybory, tak? Bo w końcu, jeżeli jesteśmy w jakiejś wspólnocie, to musimy respektować prawa też stanowione tej wspólnoty. To nie jest tak, że nasze prawa, czyli bolszewickie prawa są dobre, a Unii Europejskiej są złe, bolszewickie są dobre, a królewskie są złe. Dlatego tu Marek Suś występuje dzisiaj jako królewski senator, ponieważ ma naszą nominację i to wystarczy. My sobie rościmy prawo do 26 senatorów w Senacie i to jest prawo zwyczajowe, ponieważ sam Senat wywodzi się z Rady Królewskiej. I nie zawłaszczamy całego Senatu, tylko dajemy drugie 26 miejsc wicekrólowi, czyli prezydentowi, ale porządnie obranemu, na pewno nie jest nim Andrzej Duda. I po trzech z województw, sejmików wojewódzkich, czyli 48. Daje to w sumie 100 senatorów. Teraz, drodzy Państwo, po takim długim, długim zagajeniu, wprowadzeniu i właściwie dążeniu do zamilczenia, chcielibyśmy, żeby Marek Suś wolnym głosem, takim wotum senatorskim wypowiedział się w sprawie tych wyborów, właściwie to, co mu przyjdzie do głowy, ma na to praktycznie godzinę, ponieważ, drodzy Państwo, jeżeli będą przerwy, to my je wypełnimy, ponieważ konkluzja będzie tylko taka, żebyśmy wiedzieli, do czego dążymy, że zawiązujemy kolejny pakt do Senatu tu w Krakowie, on jest ważny dla nas, kontynuujemy KWW, Królewskie Miasta w założeniu, że już ta koncepcja jest tutaj jakby ciągnięta, sukcesja będzie po prostu. Drugie podejście, tak jak jest skoczkowie wzwyż, przy tyczce skaczą, pierwsze podejście spalone, to będzie drugie podejście, drodzy Państwo, może szybciej, jak będą powtórzone wybory, może później, ale jednocześnie, żeby Marek Suś się wypowiedział w tej konwencji właśnie, że być może Pan Bóg tutaj nam wskazał drogę, że powinniśmy poprzez samorządy dążyć do Senatu, żeby to było bardziej naturalne, czyli najpierw stoczmy walkę o samorządy, w przypadku pana Marka tutaj o samorząd, dzielnicę Podgórze, na przykład w Krakowie, wejście do samorządu, ale później z samorządu startowanie właśnie do Senatu. Może to byłoby bardziej poprawne, będziemy o tym dzisiaj rozmawiać. Także oddaję panu Markowi głos, żeby my się potem dopiero na koniec odniesiemy, żeby wypowiedział się, jak widzi tą tytaniczną pracę, jaką wykonał po 16 lipca 2023 roku, jakie były perypetie, no i jakie jest jego tutaj, jakie są wnioski jego i po prostu jak się odnosi do tych naszych pomysłów, tak powiedzmy. Oddajemy głos, panie Marku, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. W sytuacji, która została przedstawiona, sądzę, że powinniśmy zachować dużo rozsądku, dużo spokoju i trochę pokory. Dlaczego te trzy cnoty? Jeśli chodzi o rozsądek, to co zostało wypracowane, to co zostało wykazane, to co zostało udowodnione jako obiektywna prawda jest podstawą zdrowego rozsądku i zdroworozsądkowego myślenia. Sytuacja, w której powtarza się błędy, wielokrotnie się wchodzi do tej samej rzeki, i wychodzi zamoczonym, wielokrotnie potyka się o ten sam kamień na drodze, świadczy prawdopodobnie o braku zdrowego rozsądku, o braku możliwości wyciągania właściwych wniosków. I może odwołajmy się do tego przysłowia o potykaniu się o ten sam kamień wielokrotnie, dwa razy, czy wielokrotnie ten sam kamień. Jeśli chodzi o porównanie, co jest tym kamieniem, w jaki sposób nie należy się o niego potykać. Gdybyśmy stwierdzili, że kamieniem jest taka sytuacja, w której, jak słyszymy, zwykle po wyborach, czy w jakimś czasie po wyborach nasi znajomi, rodzina, czy inne osoby, z którymi mamy kontakt, narzekają, że znowu się pomyliły, znowu zmarnowały swój głos wyborczy, znowu się zawiodły. Ja jeszcze to pamiętam z czasów komunistycznych, kiedy tak zwane odwilże były, czyli partia komunistyczna <clears throat> wciąż się odwoływała do ludu pracującego miast i wsi i odzyskiwała jego zaufanie, po czym okazywało się, że znowu je traciła i była kolejna odwilż. Czyli ten cykl, o ile dawniej trwał powiedzmy 10-15 lat w czasie Polski Ludowej, dzisiaj trwa około 4 lat. To jest ten cykl wyborczy właśnie, kiedy wyborcy przekonują się, że oddając głos, jednak zmarnowali swój głos wyborczy, ponieważ poczynania rządzących znacząco odbiegają od deklaracji, które składają w czasie kampanii wyborczych, czy później, co nieraz zamienia się po prostu w zwykłą propagandę. Dlaczego mówię o tym potykaniu się o ten kamień na drodze wielokrotnie? Ponieważ jest to dobre porównanie. Może nas skłonić do myślenia. Zastanówmy się i zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób możemy się nie potknąć o kamień? Po pierwsze, możemy ten kamień usunąć z drogi. Po drugie, możemy ten kamień, nie wiem, anihilować, zlikwidować. A być może możemy z tego kamienia uczynić jakiś materiał, z którego zbudujemy na przykład portyk na tej drodze, który będzie składał się z ładnych kolumn i zwieńczenia i nikomu nie będzie przeszkadzał. Wręcz będzie stanowił element, który zachęca do korzystania z tej drogi. Gdybyśmy porównali państwo, jego strukturę, jego konstrukcję, to zwykle bardzo często się to porównuje do portyku klasycznej świątyni greckiej, gdzie mamy kolumny, gdzie mamy fundament i gdzie mamy zwieńczenie. Dlaczego więc nie należałoby spojrzeć na ten kamień, o który się wciąż potykamy, jako na materiał budowlany, z którego zbudujemy piękną świątynię prawa i państwa, którą ta świątynia będzie stanowić przedmiot zachwytu dla wszystkich.
To może trochę poetyczne porównanie, jednak jest bardzo zdroworozsądkowe, ponieważ pozwala nam spojrzeć na to, co się obecnie dzieje w obecnej kampanii wyborczej w odniesieniu do możliwości przebudowy, do wyrzeźbienia z tego kamienia czegoś nowego, czegoś nowego, pięknego, twórczego. Takie porównania można również odnieść do innych sytuacji. Ostatnio wpadł mi do głowy pomysł, że termin, którym jesteśmy epatowani, to znaczy polaryzacja, polaryzacja opinii, polaryzacja mediów, polaryzacja myślenia, odnosi się do sytuacji, kiedy mamy dwie elektrody w płynie, które powodują, że ten płyn się rozkłada. Jest wskutek przepływu prądu, wskutek napięcia ulega rozkładowi, wydziela się dodatkowo gaz. Jeśli poddamy temu procesowi wodę, to wytworzymy wodór, wytworzy się mieszanina wybuchowa. Wystarczy źródło zapłonu i dojdzie do wybuchu, do niszczącej destrukcji. Taka polaryzacja miała miejsce, jak wiemy, przed II wojną światową, kiedy w praktyce były dwie partie, to znaczy bezpartyjny blok współpracy z rządem oraz mniejszości narodowe, później OZON i mniejszości narodowe. Obecny układ polityczny, który być może już się kończy, również jest dwupartyjny, czyli spolaryzowany. Jeśli wspomnimy o tragicznych konsekwencjach tego dwupartyjnego układu sprzed 80 lat, <clears throat> to warto się nad tym zastanowić, czy właśnie nie jest to dobre porównanie. Ta sytuacja elektrolizy, która wytwarza gaz wybuchowy.
Tak, bardzo dobre.
W tym wypadku wodór, z wody powstaje wodór. Jak wiemy, wystarczy tylko iskra i wszystko się kończy detonacją, ewentualnie spalaniem. I to bardzo gwałtowne. Takie bardzo gwałtowne spalanie to jest w odniesieniu do historycznych, tragicznych zdarzeń być może okres II wojny światowej, gdzie, jak wiemy, wypaleniu uległa około 1/3 lub 1/4 ludności, to znaczy te tragedie, te ofiary dużo nam mówią o tym, w jaki sposób to złe zarządzanie państwem może się skończyć. Wracając do konkretów, <clears throat> jeśli chodzi o Komitet Wyborczy Królewskie Miasta, to chciałbym przedstawić krótką historię. Krótką historię. Po zebraniu wymaganej prawem ilości podpisów, po utworzeniu komitetu, po zarejestrowaniu w Państwowej Komisji Wyborczej, bardzo szybko dostaliśmy decyzję odmowną z Państwowego Komitetu Wyborczego, datowaną na 4 wrzesień, podpisaną przez przewodniczącego tegoż komitetu, sędziego Sylwestra Marciniaka.
Nie, to już jest postanowienie, przepraszam.
Sylwestra Marciniaka.
To jest to. To jest to.
Następnie dostaliśmy datowaną na 5 wrzesień, czyli następnego dnia w trybie ekspresowym, jak widzimy, w ciągu jednego dnia podjęta została decyzja Sądu Najwyższego, która podtrzymała decyzję Państwowego Komitetu Wyborczego. W uzasadnieniu, które otrzymaliśmy od Sądu Najwyższego, jest powołanie się na artykuł 204 Kodeksu Wyborczego. Może ja zacytuję. Artykuł 204 Kodeksu Wyborczego precyzuje, że do zawiadomienia o utworzeniu Komitetu Wyborczego zamierzającego zgłosić kandydatów na senatorów załącza się wykaz co najmniej 1000 obywateli.
Ten.
Koniec cytatu. Każdy z nas może wejść w internet i sprawdzić, jaka jest treść artykułu 204 Kodeksu Wyborczego.
Wyborczego.
Otóż treść jest następująca. Podmioty zgłaszające kandydatów na posłów. Zawiadomienie o utworzeniu Komitetu Wyborczego. W związku z tym, że została zmieniona treść prawa, to znaczy podmienione zostały słowa posłów na senatorów, przypomina nam się taka sytuacja, pamiętamy sprzed kilkunastu lat tak zwaną aferę Rywina, kiedy zapisano tak, lub czasopismo, lub czasopismo.
Lub czasopismo.
Jak widzimy, podobne praktyki cały czas mają miejsce. Nie jest to kabaret, niestety nie jest to kabaret, jest to prawda, to jest tragiczna prawda, która się dzieje na naszych oczach, świadcząca o tym, że no cóż, w dalszym ciągu są być może w użyciu instrukcje sowieckie dla bezpieki wojskowej. Ja może zacytuję, dlaczego i później wyjaśnię dlaczego. Celem jest walka z obcymi elementami. Fragment instrukcji sowieckiej bezpieki dla polskiej bezpieki wojskowej. Celem jest walka z uczestnikami antypaństwowych partii przedostawszymi się do jednostek Urzędu Wojska Polskiego prowadzących destrukcyjną działalność przeciwko Komitetowi Polskiemu Wyzwolenia Narodowego. To jest oryginalny cytat z sowieckiej instrukcji skierowanej do polskiej formacji wojskowej bezpieki. Otóż, jak wiemy, każdy może sprawdzić w źródłach publicznych, jaki jest życiorys przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, który, jak wiemy, jest oficerem WSW i kończył, tak, oficerem WSW, czyli kontynuatora bezpieki wojskowej, który skończył kursy w Akademii, w Ośrodku Szkoleniowym imienia Feliksa Dzierżyńskiego.
Oficerem rezerwy. W Mińsku Mazowieckim.
W związku z tym widzimy, że coś tu jest nie tak, bardzo mocno nie tak, skoro dochodzi do rażącego, naszym zdaniem, przekłamania prawa, po prostu do zmiany prawa. Zmiany prawa i to w trybie pozaprawnym. Ta sytuacja sama za siebie mówi, kiedy również Sąd Najwyższy wprowadza do swojej decyzji nieistniejący w kodeksie wyborczym zwrot, to znaczy słowo na senatorów, którego tam nie ma. Więc obecna sytuacja jest taka, że po odmowie rejestracji komitetu Sąd Najwyższy podtrzymał tą decyzję. W związku z tym zostaliśmy pozbawieni prawa uczestnictwa w wyborach. Ja zostałem pozbawiony.
Ale to jest ważne, przepraszam tylko, że Sąd Najwyższy, ale musimy mówić właśnie o tej izbie. Musimy przeczytać nawet, bo to sprawa jawna.
Tak.
Postanowienie Sąd Najwyższy w składzie, tutaj nie jest wypisana ta izba, tutaj podamy sygnaturę 1 rzymska NSW 13/23, postanowienie z dnia 5 września. Sąd Najwyższy w składzie, nie pisze izba, z reguły pisze izba, tak jakby się wstydzili tej Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, ale jeżeli Państwo sprawdzicie te nazwiska, które teraz podamy, tych trzech sędziów, to stwierdzicie, że oni są w składzie Izby Kontroli Nadzwyczajnej, czyli tej izby, której nie uznaje Komisja Europejska i której nie uznał Trybunał Sprawiedliwości TSUE, znaczy Trybu TSUE. SSN, SN swoją drogą, prawda, jakie nazewnictwo, SSN, czyli sędzia Sądu Najwyższego, ale brzmi to ciekawie, prawda, SSN, Elżbieta Karska, przewodniczący sprawozdawca, SSN Paweł Czubik i SSN Tomasz Domandecki. Demendecki, przepraszam, bo tu każde słowo Demendecki. Także jeżeli Państwo sprawdzicie, i zresztą ten wyrok można znaleźć, który wadliwy jest w sensie merytorycznym, tak, powołuje się na artykuł, który w ogóle nie dotyczy Senatu. Tam jest w pewnym momencie powołanie się na artykuł 258, ale on mówi z kolei rzeczy nieuregulowane. No, nam się wydaje, że ustawodawca, jeżeli chciał wymagać 1000 podpisów, a sama ustawa, kodeks wyborczy liczy chyba 145 stron, no to wpisałby ten dodatkowy tam punkt, w którym wymaga się 1000 podpisów. No nie ma tego punktu po prostu, tak? I więc to Państwowa Komisja Wyborcza w osobie Marciniaka, i to nie od teraz już, tylko kodeks do 2011 roku, kolejny raz doregulowuje, czyli wymaga od Komitetu Wyborczego Wyborców 1000 podpisów. Drodzy Państwo, gdzie to jest problem? Tego się nie wymaga od partii politycznych. Czyli oni mając ten krótki okres tego miesiąca, na drugi dzień od ogłoszenia mogą już zbierać 2000 podpisów do Senatu, a tu najpierw trzeba stworzyć komitet, bo partie są jakby komitetem z urzędu. A tu trzeba stworzyć komitet, czyli zebrać 15, To trzeba umieć zrozumieć. I po czym trzeba uzbierać 1000 głosów poparcia dla tego komitetu, potem się zarejestrować u Marciniaka w Państwowej Komisji Wyborczej, która jest niekonstytucyjnym organem, w konstytucji nie ma takiego organu, i potem jak łaskawie się zgodzi zebrać 2000 podpisów. Czyli to jest tor przeszkód, który myślę, że bolszewicy założyli, że on jest niewykonalny. No, tym razem kilka komitetów wyborczych się udało, ponieważ startują już enty raz, trzeci wiedzą, jakie to są kruczki, prawda, że trzeba mieć w zanadrzu podpisy i tak dalej, i tak dalej. Ale drodzy Państwo, jest to nierówne wobec prawa. Prawo powinno być równe dla wszystkich. No nie jest równe dla wszystkich, skoro dla partii, które są zawodowymi politykami, zają z amatorami, to amatorom stawia się wyższe wymagania niż zawodowcom. Czyli partiom nie stawia się wymagania 1000 podpisów, stawia się te wymagania komitetom wyborczym, wyborców, którzy chcą skorzystać z biernego prawa wyborczego. Nawet te komitety, które chcą zgłosić jednego kandydata na senatora, muszą zebrać 1000 głosów poparcia. Jest to kompletna paranoja, głupota. I my twierdzimy, że pan Marciniak i Sąd Najwyższy po prostu dopisują przepis, którego nie ma. On jest nielogiczny. Chciałbym, żeby pan Marek jeszcze to powiedział. Przecież do Sejmu są zupełnie inne wybory, są proporcjonalne, nie są jednomandatowe i tak dalej. Tam trzeba potem na listę 5000 poparcia, ale na liście, gdzie jest 5000 poparcia, jest 30 na przykład, czy 20, czy kilkunastu kandydatów. A tu jest jeden i ma mieć 1000 najpierw na komitet, a potem 2000. Więc widać, że jest to zupełnie błędne. Mało tego, Państwowa Komisja Wyborcza otrzymała wcześniej nasz list od fundacji i jest zobligowana ustawowo zgłaszać tego typu, ustawowo jest zobligowana, z kodeksu wyborczego to wynika, zgłaszać zastrzeżenia i zapytania do rządu i do Sejmu. I ona powinna była zapytać się Sejmu, jak on to interpretuje. Bo to Sejm jest władny, żeby powiedzieć, jak on to rozumie. Sejm. Drodzy Państwo, po drugie, Państwowa Komisja Wyborcza powinna podejmować decyzje in gremio. To znaczy jest tam 9 dobrze opłacanych przedstawicieli, a nie jeden, który sobie uzurpuje prawo, tak, przewodniczący. Przewodniczący musi wydawać wyroki na podstawie, tak jak tutaj jest, prawda, trzech i jest przewodniczący. Tutaj, tak, sędziów. Natomiast w decyzji Państwowej Komisji Wyborczej nie ma tego. Jest jednoosobowy podpis pana Marciniaka, a jest 9 członków Państwowej Komisji Wyborczej, z tego trzech sędziów. Trzech sędziów. Jakby ustawodawca dał do zrozumienia, że ci trzej sędziowie muszą wspólnie obradować, bo tych pozostałych sześciu to są prawnicy.
Czyli albo wydają w trzy osoby, tak jak trójka jest doskonała, albo wydają w składzie rozszerzonym, czyli w pełnym składzie 9 osób. No tak jakby trzeba domniemywać, interpretować Państwową Komisję Wyborczą, bo to nie jest jednoosobowe gremium, tylko dziewięcioosobowe. Pan Marciniak tego nie respektuje i nie ma tutaj powołania się na pozostałą dwójkę, plus, bo nie są podpisani, nie ma też uchwały, że Państwowa Komisja Wyborcza uchwałą zdecydowała, że tak będzie interpretowała te przepisy, na przykład, tak? Nie ma takiej uchwały. Więc Marciniak jednoosobowo, według mnie, on nadużywa prawa, jest tutaj zarzut, powinien Najwyższa Izba Kontroli czy inne organy powinny zarzucić 231, że nadużywa uprawnienia. Nie ma takich uprawnień. My jako fundacja zgłosimy się do pana Marciniaka, ponieważ oni według znowu ustawy powinni mieć własny regulamin. Jestem ciekawy, jak jest zapisane w regulaminie, i fundacja o to poprosi, jak jest zapisane w regulaminie Państwowej Komisji Wyborczej. Jak to jest zapisane? Czy jednoosobowo może podejmować takie decyzje, a nawet gdyby, no to to jest bez sensu, tak? Tworzyć gremium dziewięcioosobowe, po czym głos decydujący jednoosobowy ma przewodniczący. No to, drodzy Państwo, i to jest akurat ten człowiek, który najmniej powinien mieć tam do powiedzenia. To jest obarczony po prostu, jakby to powiedzieć, przeszłością. No to delikatnie mówimy bardzo. Obarczony przeszłością superkomunistyczną. Bo jeżeli kończył szkołę jako oficer rezerwy, tak po studiach kończył szkołę WSW imieniem Feliksa Dzierżyńskiego wówczas, to drodzy Państwo, kim jest Feliks Dzierżyński, to polecamy wszystkim, żeby zobaczyli. Oczywiście czeka. Więc, drodzy Państwo, no to jest potwarz, tak? To jest potwarz, że taki człowiek odpowiada za bierne prawa wyborcze Polaków i bierne prawo wyborcze pana Marka Słysia. Dlatego tu przyjechaliśmy, żeby nie tyle zaprotestować, bo mamy władzę większą niż pan Marciniak, tylko uważam, że w tym miejscu chyba powinniśmy, i to robimy niniejszym, nakładamy, panie Marciniak, infamię i banicję na pana osobę. No nic nam nie pozostaje. Infamia i banicja. To jest kara królewska i musi pan od dzisiaj, 30 września, z tym żyć, ponieważ uzurpuje sobie pan prawo większe niż król. Bo nawet król ma Radę Królewską i wspólnie podejmuje decyzję, a kanclerz musi podbić pieczęć. Tu nie ma w tej decyzji, zobaczcie Państwo, nie ma pieczęci, tu nie ma, po prostu nie ma. Więc, znaczy, przepraszam bardzo, tutaj jest po tej stronie, bardzo, przepraszam bardzo, pieczęć jest, ale podpisał, czy byśmy też z upoważnienia szef kontroli, nie, to jest, przepraszam, nie ma, dobrze mówię, bo się pomyliłem, bo to jest wyrok sądu. Nie ma, drodzy Państwo, proszę bardzo, na wyroku sądu jest, bo tak, bo tutaj jeszcze, o, to jest nasz sąd, ale to jest pan Marciniak. I tutaj nie ma pieczęci okrągłej, drodzy Państwo, to jest totalne lekceważenie, tak, pana Marciniaka. I dlatego infamia i banicja mu się należy, bo powinien zadbać, żeby miał kancelarię i żeby w tej kancelarii ktoś odpowiedzialny, kompetentny tą pieczęć przybył. Bo w naszej tradycji królewskiej był król i był pieczętarz, czyli kanclerz. I bez przybicia pieczęci kanclerza edykt królewski był nieważny.
To trzeba przyjąć do wiadomości, tak? No chyba że były sytuacje super nadzwyczajne. Natomiast generalnie tak powinno być i przypuszczamy, że tak powinno być w Państwowej Komisji Wyborczej. Bardzo proszę, Panie Marku. Przepraszamy, że tyle powiedzieliśmy, ale tą infamię trzeba było nałożyć. Przepraszamy, to może teraz zakończymy część drugą i przejdziemy do części trzeciej.